Dzień dobry, dzień dobry. Marta z tej strony, Marta Omachel i dzisiaj na temat, na co zwrócić uwagę, jeżeli myślisz o pracy przez internet. Mówię tutaj o pracy w network marketing, nie po prostu o pracy tradycyjnej z domu, bo wiem, że wiele z Was wykonuje taką pracę. Ja mówię o czymś takim Twoim, gdzie Ty jesteś swoim szefem, współpracujesz pod tak jakby parasolem firmy, która ma już dla Ciebie gotowy produkt, ma już dla Ciebie gotowy plan marketingowy. Jedynie co masz Ty za zadanie, to spróbować produkt, czy Ci pasuje. Jeżeli Ci pasuje, to dzielić się tym produktem z innymi, jak i również dzielić się możliwościami dodatkowego dochodu, który firma też oferuje. To jest network marketing. Pamiętajmy o tym, jest to duża różnica niż praca dla kogoś, gdzie masz szefa swojego, bossa, który wypłaca Ci em, za daną pracę. Tutaj Ty jesteś swoim szefem i Ty decydujesz, e, gdzie z kim podzielisz się swoim, tymi produktami, jak i również Ty decydujesz, z kim podzielisz się szansą na biznes. Więc Ty jesteś tutaj swoim szefem, ale pracujesz pod parasolem tak jakby dużej firmy, która e, przygotowała wszystko e, już tutaj na talerzu dla Ciebie gotowe. Więc a, co warto pamiętać a, i na co warto zwrócić uwagę? Kiedy wybieramy firmę w network marketing, a tych firm jest sporo na rynku i będzie coraz więcej, ponieważ to jest świetna, prawie bez ryzyka alternatywa dla każdej jednej osoby, która marzy mieć coś więcej, która nie czuje się spełniona w swojej pracy czy w swoim biznesie, która, która um, może od, nie zna, nie zna dla siebie dobrego rozwiązania na przyszłość. Network marketing jest jak i również dla kobiet, jak i dla mężczyzn, więc każda jedna osoba może spróbować tutaj swoich sił. Nie jest to nic takiego, co przyniesie Ci dochód duży od razu, szybko, chociaż niektórym osobom przynosi. Także są wyjątki, są osoby, które um, są przygotowane i mentalnie, i fizycznie do takiej pracy, e, nie boją się, są odważni, idą i po prostu osiągają e, pewne swoje cele szybko, gdzie większość osób potrzebuje czasu, potrzebuje się przełamać, potrzebuje się pewnych rzeczy nauczyć, popracować nad sobą, popracować nad swoimi umiejętnościami marketingowymi i to trochę zajmuje czasu. Summa summarum, jeżeli mówimy o network marketing, jest to rewelacyjny sposób dla Ciebie, a szczególnie dla osób, które mieszkają na emigracji. To jest po prostu rewelacja. Jak i również w swoim kraju. Na przykład jeżeli mieszkacie w Polsce, rewelacyjny sposób na to, żeby po prostu lepiej żyć, Bardzo polecam pracę w network marketing w Polsce, ponieważ naprawdę całkiem dobre pieniądze się tam zarabia i, i mamy to udowodnione na niejednej osobie już. Ale wracając do network marketing i na co trzeba zwrócić uwagę. Słuchajcie, szukajcie sobie firmy, która, a, y, która takie spełnia takie podstawowe zasady. Po pierwsze, a, szukajcie firmy, która nie będzie was, nie będzie wam pobierać żadnej opłaty, ani miesięcznej, ani rocznej, dobra? Bo różne są firmy i firmy mają różne, a, różne tam swoje zasady, ale szukajcie firmy, która <clears throat> nie będzie pobierać żadnej opłaty rocznej ani miesięcznej. Poszukajcie sobie firmy, która, firmę, która, a, która, która a, ma autoshipping jako opcję. To jest rewelacja. Bardzo dużo ludzi nie lubi, kiedy firma ściąga jej, e, ściąga jej e, na przykład pieniądze z karty i, i co miesiąc przesyła jej dane produkty, prawda? Niektóre opcje, niektóre firmy e, mają to jako po prostu konieczność mieć ten autoshipping, także szukajcie firmy, która ma autoshipping jako opcję. Ja nie mówię, że autoshipping jest zły, bo ja sama lubię autoshipping. Nie używam, ale podoba mi się. Dlaczego nie? Bo ja po prostu co miesiąc potrzebuję coś innego sobie kupić, ale niech to będzie jako opcja. Jeżeli na przykład masz trzy ulubione produkty, to można, możesz zrobić sobie autoshipping, ale często po prostu lubimy sobie pozmieniać. W tym miesiącu sobie kupimy to, w innym miesiącu kupimy sobie coś innego, prawda? I, i to są takie rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, czyli żeby autoshipping był opcją. Następnie, a, aby firma była prywatna, i, a nie państwowa. To jest też bardzo ważne. Dlaczego? Bo jeżeli masz firmę prywatną w network marketing, to znaczy, że wszystko, że, że ta firma nie idzie na staki, na giełdę. Że ta firma jest prywatna i wszystko, co firma sobie tutaj wyrabia i na przykład macie później taki, taką pulę bonusów, u nas na przykład w firmie to się nazywa Chairman's Bonus, czyli tak, tak jakby, jakbyś miała tort i ten tort, to co firma zarobiła, to jest ten tort i, a, i, i ten, jak jest firma prywatna w networku, to tutaj z tego tortu ty możesz dostać swój kawałek. Jak sobie, wiadomo, zakwalifikujesz się na, na ten tort. To są również kwalifikacje. To jest firma prywatna. Jeżeli jest firma państwowa, czy tam publiczna, dajmy na to, to firma w networku idzie na giełdę.
I na giełdzie każda jedna osoba może sobie kupić troszkę tortu. Czyli ty pracujesz tak naprawdę, a tutaj zupełnie ktoś nie z firmy może dostać kawałek tortu twojej pracy. Także chcemy, żeby ta firma była prywatna, żebyś to ty mogła się kwalifikować z osobami, które faktycznie wkładają y, pracę w tą, w tą twoją, w tą, w ten twój biznes. I, i żebyś to ty była tą osobą, a nie ktoś i, i brała ten tort, ok? To to są takie trzy rzeczy, czyli mamy tak, żeby nie było kosztów miesięcznych ani rocznych, żeby autoshipping był opcją, a nie koniecznością i żeby firma była prywatna. Jeszcze jedna rzecz z wielu, ale jeszcze jedna rzecz na dzisiaj, to jest to, żeby firma była dziedziczna. O nie, jeszcze dwie rzeczy. Żeby firma była dziedziczna, czyli co to oznacza? Że jak ty na przykład budujesz swój biznes, poświęcasz swój czas, poświęcasz swój czas, poświęcasz swoją energię na wybudowanie danej, twojego biznesu online z daną firmą, to z chwilą twojego odejścia wszystko, co wybudowane masz, przechodzi na twoje dzieci, jak one mają osiemnaście lat. I już nieraz się to u nas w firmie pokazało, że rodzice odeszli, rodzice budowali biznes, przepisali, przepisali właśnie biznes na syna i z chwilą odejścia rodziców syn, syn po prostu przejął całość, całą, cały biznes w takim miejscu, jakim rodzice zostawili. I a, masz tam do wyrobienia, u nas to są takie cztery punkty kartonowe. Wiem, że Wam to nic nie mówi, ale jak zrobisz te cztery punkty kartonowe, to dostajesz całą wypłatę, co rodzice y, by otrzymali. Czyli to jest firma dziedziczna, rewelacyjne. Pomyślcie sobie, czy Twoja praca, w której pracujesz, daje Ci taką możliwość, że to, co pracujesz dla kogoś, że będzie dziedziczne kiedyś ten Twój dochód. No raczej nie, raczej nigdzie tego nie ma, prawda? A w networku jest, ale też zależy w jakim networku. I jeszcze jedna rzecz bardzo ważna w networkach, szczególnie jak, jak myślimy o wyborze, gdzie, z kim zacząć współpracować, to jest to, że um, każdy network, każda ta firma ma swój plan marketingowy. I te plany się różnią oczywiście, no nie, ktoś inny je wymyśla, te plany się różnią. Szukajcie planów taki, takiego, gdzie cokolwiek sobie wybudujecie, czyli macie plany marketingowe i idziemy wyżej, prawda, żeby więcej zarabiać, żeby mieć, cieszyć się dochodem pasywnym, czyli taki dochód, kiedy zarabiamy, jak śpimy, dajmy na to, to patrzcie na to, żeby w tym, w tym networku, w tej, tej twojej firmie, którą sobie wybierzesz, żebyś miała takie zasady, że jak sobie wybudujesz jeden, przejdziesz poziom w górę i nawet, nie wiem, zajdziesz w ciążę Zaczniesz się przeprowadzać, nie wiem, coś, zdrowie ci poszwankuje, cokolwiek się może stać, prawda? To, że dajmy na to, jak ty sobie robisz przerwę, to nie żeby firma cię spuszczała w dół od zera. A tak firmy robią niektóre, więc zwróćcie uwagę bardzo na to, czy spadasz z pozycji, jak przestajesz pracować na chwilę, czy nie. Sa, także są firmy, które a, mają wszystkie te e, warunki, o których ja tutaj powiedziałam. Jest to nasza firma i jestem bardzo z niej dumna a, i po prostu e, mamy najlepszy marketing. Kropka. Kropka, gdzie faktycznie dużo możesz, ale nie, że musisz, bo, jak, bo nic tutaj na siłę i tak nie wybudujesz. Także musisz bardzo chcieć, żeby wybudować swój własny domowy biznes online, ale pomyślcie sobie o tym, jak po prostu może dużo to Wam dać. Także zakończając ten live, chciałabym Wam powiedzieć, że osoby, które jeszcze nie są u nas na grupie, które nie są w networkach, które może się przyglądają, jak pracujemy, może akurat jesteś tutaj i, i słuchasz i myślisz sobie, kurczę, może, ten, może to czas i dla mnie. Um, chciałabym Wam po- pokazać e, historię naszej koleżanki Sylwii, która a, miała ogromny problem e, po kowidzie z włosami, wypadające włosy. Wiecie, jak kobieta się czuje, jak traci włosy, no nie? A wiecie, jak po prostu, e, no domyślam się, że każda może sobie e, wyobrazić, że jakie to nie jest łatwe, prawda? Jak ich jest mniej, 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 obcinamy, przycinamy i po prostu one wypadają, nie wiem, i nie wiemy za bardzo, jak sobie pomóc. Próbujemy wszystkiego, a za bardzo nam nic nie pomaga. I Sylwia akurat znalazła nasze produkty, nasze naturalne produkty, które zaczęła używać, które bardzo jej pomogły. Te włosy jej pięknie roz-, odrastają, jak buzia jej kwitnie i ona właśnie pokazuje, jak, jak właśnie, a co dokładnie sobie zażywała z, z naszych produktów, co brała, ale nie tylko to, ona też mówi, co jej daje praca w networku po roku czasu. Jak może się zmienić kogoś życie po roku czasu. Także jeżeli jesteś zainteresowana usłyszeniem tej historii, a nie jesteś jeszcze w networkach, to napisz do mnie, chętnie Ci prześlę tą informację, ponieważ um, warto o tym mówić głośno, szeroko, wszędzie, ponieważ network marketing jest rewelacyjnym sposobem na to, żeby sobie zrobić taki upgrade swojego życia. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa.